Cześć, znajdujemy się w hali A dwa i to jest hala, na której zależało mi najbardziej, czyli kwestia automatyzacji, symulatorów i nowych technologii. Więc tutaj zbadamy sobie kilka symulatorów, zobaczymy, jak to na dzień dzisiejszy wygląda na V R-ze. No i co? No i zapraszam. A Ciebie proszę o subskrybowanie, komentowanie, czego byś chciał dowiedzieć się więcej. A teraz zobaczcie, jak wygląda. Tu jest już ruchoma, mam nadzieję, platforma, ale co najważniejsze, słuchajcie, jest yy, odzwierciedlenie, w zasadzie siedzimy w kabinie. Takie biuro by mi się przydało. Młodzi zaczynają właśnie w ten sposób łapać bakcyla. Ciekawe jest to, że można powiedzieć, cała platforma drży, więc w zasadzie odczucia podobne jak do tych, które mamy siedząc w maszynie. Wiadomo, że okej, nie jest to to samo, co trenowanie zwykłą maszyną, ale powiedzmy ten movement można bez problemu załapać się. Odczucia całkiem fajne. Przy próbie podniesienia maszyny czuć, że ta platforma się unosi. E, więc joysticki, czyli sterowanie z, z firmy Swap, e, jednak symulator na modułach Tenstara, z tego co widzę. E, ale myślę, że tego dowiemy się więcej tutaj od e, osób, które prezentują akurat ten sprzęt. A teraz damy się pobawić trochę chłopakom, niech sprawdzą, jak to jest być operatorem.